Kościół w Trzebiechowie wzmiankowany był już w roku 1308 w dokumencie, w którym zawarto informację o jego przynależności do diecezji poznańskiej. O budowli wiemy tyle, że była to prosta, drewniana konstrukcja. Po wojnie trzydziestoletniej zaczęły powstawać tak zwane kościoły graniczne. Budowano je na terenach protestanckich, w bezpośredniej bliskości Śląska, na którym w tamtych czasach trwała kontrreformacja. Kościoły ucieczkowe służyły ludności wyznania ewangelickiego. W 1654 roku w Trzebiechowie na miejscu drewnianego kościoła powstaje szachulcowy kościół graniczny. Od tej pory służyć on będzie protestantom ze Śląska oraz miejscowym. W budowlach o konstrukcji szachulcowej ściany drewnianego szkieletu wypełnione są mieszanką gliny z sieczką, wiórami lub trocinami i tynkowane na biało. Z czasem mieszankę gliny zastąpiła cegła, a budowle o konstrukcji szkieletowo-ryglowej określane są mianem muru pruskiego. Kościół w Trzebiechowie prawdopodobnie był wzniesiony na planie prostokąta i wyglądał podobnie do innych kościołów granicznych budowanych w tamtych czasach w Polsce, jak chociażby kościoły w Klemsku i Pogorzeliskach. W 1821 roku w pracowni znanego niemieckiego architekta i urbanisty Karla Schinkla powstaje projekt nowego kościoła w Trzebiechowie. Już 2 lata później w miejscu kościoła szachulcowego rozpoczyna się budowa murowanej świątyni w stylu neoklasycystycznym. Warto wspomnieć, iż część projektów Karla Schinkla weszła do europejskiego kanonu architektury neoklasycystycznej. Projekt kościoła w Trzebiechowie został wykonany na podstawie szkiców Schinkla przez jednego z jego uczniów Jana Gottlieba Schlittera. Nowy kościół powstaje na osi zespołu rezydencjonalnego. To bardzo charakterystyczne dla barokowej urbanistyki, w której dążono do uporządkowania starych miast poprzez wpisanie je maksymalnie w reguły geometryczne. Charakterystyczne były koncepcje miast idealnych, które zakładały starannie skomponowany plan zagospodarowania, rozmieszczenia obiektów reprezentacyjnych oraz ulic. Jednonawowa świątynia wzniesiona została na planie prostokąta o wymiarach 30 na 15 metrów. Budowla wykonana została z cegły i otynkowana. Do północnej elewacji przylega trójkondygnacyjna wieża o wymiarach 9 na 9 metrów. Jest ona pokryta kopulastym spłaszczonym hełmem. Na najwyższej kondygnacji umieszczono 4 dzwony odlane z brązu, które zachowały się po dziś dzień. Zmieniono jedynie mechanizm. Drewniane drzwi do świątyni również zachowały się z czasów budowy.
Ujęte są one prostym portalem, po obu stronach znajdują się pilastry, a nad nimi trójkątny fronton. Wejście główne do budynku prowadzi poprzez przyziemie wieży, a poprzedzone jest betonowymi schodami. Co ciekawe, schody te znajdują się na takiej samej wysokości jak schody prowadzące do pałacu. Nad wejściem znajduje się wnęka, w której umieszczono fragment z Ewangelii Świętego Mateusza. Całość konstrukcji pokrywa dwuspadowy dach z blachy cynkowej. Dwa dodatkowe wejścia do budynku znajdują się na elewacjach wschodniej i zachodniej. We wnętrzu znajdują się też empory wsparte na drewnianych kolumnach. Ołtarz w kościele zdobi obraz na płótnie przeniesiony z kościoła w Klenicy z końca XVIII wieku, przedstawiający wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. W kaplicy znajduje się również obraz na płótnie przedstawiający młodą Marię, świętą Annę i Joachima z drugiej połowy XVIII wieku oraz organy z prospektem organowym zachowane z okresu budowy. Na starych fotografiach przed wejściem do kościoła widzimy obelisk z podobizną księcia Henryka VII von Reuss, jednak nie zachował się on do dzisiejszych czasów. Do 1945 roku kościół w Trzebiechowie był świątynią protestancką. Po wojnie został przejęty przez katolików i od tej pory należał do parafii Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Klenicy. Od 1987 roku Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Trzebiechowie stanowi samodzielną parafię.